Jeśli wolno, panie prezesie, dwa słowa. Kochani, w sprawie czytania. Prezes tutaj optymistycznie, jak większość z nas, mówi o piętnastu procentach. <clears throat> W statystyce wiemy, że są liczby, duże liczby i statystyka i wiemy, że te proporcje są niezmienne. Czyli do piętnastu, może dwudziestu procent świadomych, co nie oznacza, żebyśmy nie próbowali pewnych informacji przekazywać znajomym.
A tak?
Koledzy tutaj mówili o adresach. Jestem maniakiem czytactwa, że tak się wyrażę. Tu macie czas najwyższy, pewnie Państwu większość znany. Natomiast mówię, gazeta nie jest tania, może ktoś powie, bo pięć złotych przy dzisiejszych cenach tuskowej benzyny, a będzie jeszcze drożej. pięć złotych to jest dużo, ale mamy kilka książek.
Mało! Taniej niż litr benzyny.
Taniej niż litr benzyny. To jest kilka książek tutaj naszych znanych wydawców. Natomiast, kochani, zaczynajmy od dzieci. Nie przekroczymy piętnastu procent. Ale mamy tutaj przygody Jonatana. Nie ma lepszej książki pokazywać dzieciom, tak przepraszam, że od dołu, Kena Skulanda, szkolenia, pokazywania dzieciom choroby socjalizmu.
To jest dla dzieci.
Co nam na co dzień się pokazuje, wmawia, że jest dobre, niestety jest przeciwnością logiki. Oczywiście yy, rozpoczyna się ta rozkładówka od twórców szkoły austriackiej yy, ekonomicznej, czyli Ludwika von Misesa i przed śmiercią uciekającego troszeczkę socjalizm niestety yy, Augusta Hayeka. Oczywiście to jest zaledwie kilka wybranych tytułów, które tutaj yy, polecam. Niemniej jednak yy, przeszedłbym na pewno szybko do Murraya Rothbarda yy, i bardzo ciekawej książki. Oczywiście na uczelniach ekonomicznych nie uraczycie. Syn się też uczy na uczelni ekonomicznej. Na razie podobno dwa plus dwa jest blisko cztery tam u nich, ale jeszcze nie wiem jak blisko. Podobno już około piętnastu. Polecam bardzo Tajniki bankowości albo jeszcze krótszą lekturkę Złoto, banki i ludzie, krótka historia pieniądza. Rewelacyjna pozycja o pieniądzu, tworzeniu kruszcu. Dzisiaj akurat niewiele było tej rozmowy, wczoraj było więcej. Co skąd się wzięło, jakie są dysproporcje. Rzeczy, których nie usłyszymy nigdzie, nie przeczytamy nigdzie, źródła ekonomii, dlaczego Ameryka tak się rozwijała, a nie inaczej, a teraz niestety za przywództwem tego czerwonego czarnucha zaczyna upadać. Fryderyk Bastiat, no to stara rzecz yy, wolnego rynku, nie ma tutaj jednego księdza.
Ale, znako, ale znakomita, znakomita, fenomenalna.
Yy, tak, yy, nie ma jednego księdza, który też już przestrzegał przed yy, socjalizmem koniec dziewiętnastego wieku, ale to się nam nie zdążyło zmieścić tutaj. I kochani, tutaj mamy Jezusa Huerta de Soto. Oczywiście żaden z ekonomistów nie powie słowa Jezus, bo to przecież nie wypada w ekonomii mówić Jezus. A Hiszpanie lubują się W tym jest, nie, to jest Jezus, po polsku to jest Jezus. Oni oczywiście mówią Jesus. Kochani, wspaniała książka, grubas niesamowity. Pieniądz, kredyt bankowy i cykle koniunkturalne. Rzeczy, które gdzieś tam znacie z, interes, z, interne, z internetu, z wypowiedzi pana Janusza Korwina-Mikkego czy innych ekonomistów o upadku Unii, o upadku euro i tak dalej. Ja często to powtarzałem również znajomym, wszyscy mi się pukali w czoło. Od jakiegoś czasu już się ludzie przestają pukać. Jak ktoś przeczyta część tych książek, nie jest niczym zdziwiony. Kserujmy, kupujmy razem, dawajmy innym do poczytania. Przesyłajmy, jak mówię, twórzmy to, co robili, jak Polska była pod zaborami, pewną bazę środowiskową. Wiedza, ekonomia, rozwój. To takie moje małe wbicie się, przepraszam.
Bardzo dziękujemy panu, ale chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że oczywiście pan ma rację, że to, że świadomie zagłosuje na nas piętnaście, to nie znaczy, że nieświadomie nie zagłosuje na, na, na nas sześćdziesiąt, dlatego że jak zacznie się kryzys prawdziwy, to ludzie powiedzą, cholera, nie wiemy, o co temu Korwinowi chodzi, ale na pewno mówił odwrotnie niż tamci, niż tamci złodzieje. Prawda, więc... więc, więc tak. Ludzie nie rozumieją, że będzie sześćdziesiąt osiem procent ludzi nie rozumie treści dziennika telewizji, to jest nie zrozumieją, to jest jasne. Ale można na nich liczyć, że na złość tamtym zagłosują.
Jeszcze takie na koniec pytanie, gdyby pan przewodniczący wyjaśnił taką zasadę. Czy złoto drożeje, czy euro tanieje?
Euro to nie jest oczywiście.
<laughs> I czy, bo to też jest taka zagadka matematyczna, wiem, że pan ma umysł ścisły, czy
Nie, to nie jest to jest...
dwa plus dwa to cztery.
jeżeli obniżymy cenę towaru o trzydzieści procent, a później podniesiemy o trzydzieści procent, to będzie ta sama
Nie, to nie jest to samo oczywiście. To jest innej podstawy, natomiast, natomiast yy, yy, co do, co do złota, to oczywiście, że złoto jest miarą wartości. To, co obserwujemy, to nie jest wcale drożenie rzeczy i, i ten, tylko jest drożenie złota, tylko jest to spadek wartości euro. Wszystkie rządy teraz dodrukowują pieniądze na potęgę i w wyniku tego wartość pieniądza spada oczywiście, bo towar, towar rzadki jest droższy, towar częsty jest... Nas okradają, dodrukowując pieniądze. I to jest, i to jest, i, i to jest o, oczywiste, tak się, tak się, tak się, tak się to mianuje. No ale, no ale zresztą również srebro idzie mniej więcej równo ze złotem, prawda, bo to jest, czy, czy platyna. Wszystko idzie mniej więcej równo, tylko pieniądze idą równo w dół. Panuje taka zabawa, że ministrowie finansów patrzą, o ci dodrukowali tam dziesięć procent, a to my też dodrukujemy osiem, powiedzmy sobie. Następny minister, ci dodrukowali dziesięć, ten osiem, a dodrukujemy dwanaście, prawda? Tak sobie dodrukowują, potem jak wszyscy dodrukują, ten pierwszy znowu dodrukowuje, prawda? I tak to, tak to wszystko sobie dodrukowują, maszyny drukarskie pracują pełną parą, prawda?
Grecja, nie?
A my, a my płacimy, posiadacz pieniądza jest rabowany z tych pieniędzy na każdym kroku.
A Islandia już ma wzrost gospodarczy.
Słucham?
A Islandia ma już wzrost gospodarczy. Upadła, powstała, rozwija się.
Tak, Grecja, tam Grecja się ogłosi po raz trzeci w historii bankructwo pewnie, prawda? Wiecie, Grecy, Grecy to jest naród, To jest narodek sprytny. Jak się mówi, że Polacy są cwaniacy, ale potomkowie Ulyssesa też trochę z podogonami wypadli.
Ale większość banków upadła. Zadłużenie banków było dwa razy większe niż spółki.
Yy, przecież to teraz wychodzi na jaw, że oni dali łapówkę bankowi temu, jak się nazywa, Goldmanowi Sachsowi, za to, że Goldman Sachs dał im pożyczkę, nie zawiadamiając o tym nikogo.
Goldman Sachs. trzysta pięćdziesiąt milionów.
Także, także oni mogli nie wykazywać tego, że, że są zadłużeni i dali im za to, za to, za to, za, za to łapówę. Łapówę.
Yy, bo tam została stworzona wirtualna księgowość, żeby spełnić warunki z Maastricht i po prostu, a oni się zabezpieczyli, Goldman Sachs zabezpieczył się na lotto i na grach liczbowych, żeby te pieniądze zamrozić.
Tak, tak, tak. I Goldman Sachs. Tak. Goldman i Goldman Sachs ma teraz trudności poważne, bo, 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 bo go opieprzają na, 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 i słusznie zresztą. E, natomiast Grecy zrobili jeszcze jeden numer, mianowicie, mianowicie jak były dotacje dla rekultywacji gajów oliwnych, to wszystkie rekultywacje, to oni wzięli na powierzchnię większą od powierzchni całej Grecji.
Skandal.
Tyle wzięli gracji. Potem się tłumaczyli, że kraj jest górzysty, więc ten kraj jest górzysty.
Ale, ale, ale panie prezesie, to samo zrobili Francuzi, gdzie po prostu zboże rosło pod łukiem
Na, na winnicę, na winnicę, tak, tak, rzeczywiście.
A o tych potomkach Ulyssesa prosimy dalej.
Także jak można, jak, jak państwo pojadą, jak państwo pojadą do Grecji, to państwo zobaczycie, zobaczycie, że połowa domu, no połowa to przesada, ale spora część nowych domów wygląda w ten sposób, że jest dobudowane na parterze ewentualnie pierwsze piętro, a do góry sterczą pręty zbrojeniowe i dom jest niewykończony.
Pod łukiem dmuchano.
Dlaczego? Bo jest podatek, ale podatek się płaci w momencie, kiedy dom jest ukończony. Więc oni budują dom do dwóch trzecich i dalsze czterdzieści lat mieszkają w nieukończonym domu. <laughs> Podatku, podatku nie płacą. Także, także to jest naród, naród sprytny. Państwo znacie, państwo znacie historyjkę o sprytnym narodach. Na zakończenie opowiem historyjkę o, o Żydach i Ormianach jadących do po, pociągiem do Tbilisi. Pewno nie znacie. Także jeszcze w czasach sowieckich w pewnym przedziale jedzie czterech Żydów, czterech Ormian. Prawda? Ormianie co chwila wyglądają na, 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 na ten, na korytarz. Tak patrzycie. A co, bilety macie? No mamy. A wy macie? My tylko jeden. Jak to tylko jeden? No zobaczycie. No i pewnie się Ormianie tak wygląda. Woła konduktor. I Ormianie uciekają z przedziału, zamykają się wszyscy czterej w toalecie. Przychodzi konduktor. Jest tam kto? Tak? Bilet u was jest? A pokażecie. No, wysuwa dołem bilet, ten kasuje, prawda? I to wracają Ormianie do przedziału. Widzieliście? Widzieliście? No. No i pojechali na targ, załatwili interesy i w pociągu powrotnym, przypadkiem, może nie przypadkiem, spotkali się w przedziale ci cztery Ormianie, cztery Żydzi. Jadą sobie. Żydzi patrzą na korytarz, idzie konduktor. No tam patrzę, tak. Macie bilet? No mamy. Ile? Jeden. Tylko jeden, oczywiście. Wy też macie jeden. Nie, my żadnego. A po co? Nie potrzeba. Jak to? Zobaczycie.
W pewnym momencie Ormianin krzyczy konduktor. Żydzi biegną do, do toalety, zamykają się, Ormianin podchodzi. Jest tam kto? Na bilet, bierze bilet i Ormianie uciekają do drugiej toalety, zamykają się.
A jeszcze coś zapytam ważnego. Mianowicie widzimy, że w Polsce różne grupy ludzi się buntują, protestują, demonstrują.
Na jesieni obalimy ten rząd, proszę pana.
I chcę zapytać, czy według pana to się pośpieszy, czy też jakoś lud to utnie?
Nie, nie da rady, natomiast, proszę państwa, trzeba to robić z głową. Pamiętajmy, mamy może zły rząd, ale w porównaniu z tymi w Europie to jest to jeszcze całkiem przyzwoity rząd, więc zawsze możemy mieć gorszy rząd. Więc trzeba obalać ten rząd z głową, prawda? Żeby, żeby nie mieć jakiegoś no, neolepera albo kogoś takiego, nie? Trzeba bardzo uważać. Dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, e, zachęcam do zakupu książek. E, pan Janusz Korwin-Mikke będzie teraz podpisywał. E, I zachęcamy również do